Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik i mamy kolejny dzień z Hero Wars. Ostatnio mamy filmik, e, nazwijmy to, nie chcę powiedzieć, że wywołał dyskusję, ale chciałbym, żeby był dobrze zrozumiany. E, narzekałem trochę na matchmaking, jeżeli chodzi o dobieranie tutaj tych drużyn. Chciałem trochę wytłumaczyć, e, o co mi chodziło, bo mm, no, mo, mogło to zabrzmieć troszkę jak narzekanie. Nie, żeby nie było, ale, ale żeby się w, troszkę wytłumaczyć. E, powiem wam, że po mojemu ten event to jest element, który ma zmuszać ludzi do aktywności, częstszego logowania. Czyli de facto to nie jest sprawdzenie mocy drużyn, tylko sprawdzenie aktywności drużyn. Sprawdzeniem mocą druży-, mocy drużyn to jest Clash of Worlds, czyli ten tutaj starcie światów. To są moce waszych gildii. Tu macie trzy dni na spokojnie, możecie się zalogować, zrobić, możecie sobie robić rozkminę, kto jaki budynek zajmie i tak dalej. Tutaj to ma być, służyć tylko temu, żebyście częściej się logowali do gry. E, I proste, i trudne zarazem. To znaczy, e, w idealnym świecie to powinno być tak, że wszyscy mają równe szanse i tylko wygrywa ten, który jest bardziej aktywny. E, no i to jest jakby intencja, którą ja bym widział w tej, w tej grze. To znaczy, jeżeli dajemy taki tutaj starcie światu, tam arenę, no to dobieramy drużyny, które są tak samo mocne i wygrywa ta, która jest bardziej aktywna. Ewentualnie te różnice w aktywności no, jak gdyby są kluczowe. To znaczy, nie wiem, jakieś dodatkowe bonusy za zbieranie czegoś co godzinę, jakieś dodatkowe bonusy, nie wiem, w obronie, no nie, no różne, przeróżne tryby można kombinacje wymyślać, jakby to zrobić, żeby to było bardziej takie, no, temu służyło, jaki był zamysł. Bo w mojej ocenie zamysłem było to, że to miało cię przykuć do gry na cztery dni, a nie sprawdzić, jaką ty masz siłę. No bo siły przez cztery dni nie zmienisz, tak? Przez cztery dni możesz tylko co najwyżej być bardziej aktywny lub mniej aktywny, ale mocniejszych postaci, mocniejszych petów i tak dalej, to, to raczej to jest kosmetyczna zmiana. Więc patrząc przez ten pryzmat, dobieranie drużyn, które są bardzo mocno rozrzucone siłowo, jest no bezsensowne. No, tak. No to jest zaprzeczenie tego sensu tego, tego eventu w mojej ocenie. E, I zobaczcie, tutaj przykładowo walczymy. E, no nie jest to równa walka, ale jakoś się tam odgryzamy.
Przeciwnicy są bardzo mocni. E, u nas praktycznie tych, co tutaj na środku może walczyć, to jest kilku, ale są aktywni, my zbieramy paczki, my tutaj gdzieś tam się staramy e, coś uprzykrzać. Jaki mamy problem, załóżmy tutaj? No problem mamy tylko taki, że te inne gildie są też mocne. Są bardzo, no, są dużo mniej aktywne, ale, ale są mocne. Zobaczcie, trzynasty serwer i taki ludek e, czerwony przyjeżdża i nam bruździ, nie? I, i tutaj są ci czerwoni chyba. E, no i oni mają silne kompozycje. Jak się tylko ruszą, no to nas tam zbijają i nie możemy się tutaj bezproblemowo rozpierzchnąć na górę, bo nas zbijają z tych pozycji. E, z tej strony mamy tego najmocniejszego przeciwnika, no czyli ten stąd też nie idzie na tych najmocniejszych, tylko idzie na naszą stronę. No i siłą rzeczy, no nie jest łatwo, no ale staramy się. I, i na tym polega ten event. On ma polegać na tym, żebyśmy próbowali, tak? Żebyśmy aktywnie, no widzicie, nasz Steven na środku się uchował, no na oparach, bo na oparach, ale się uchował. E, I, i to jest intencją tego eventu. I teraz, jeżeli weźmiecie sobie za przykład ten tutaj serwer, no to, to no coś poszło im nie tak. No. I, i to jest jakby, to chciałem wam przekazać. Nie, że marudzenie, że nie będę pierwszy. Nie będę pierwszy, to będę drugi, a jak nie będę drugi, to będę czwarty i też będzie. Ale jeżeli na mapie losuję wam gildię, która, z której nie możecie nic zrobić na środku, ten, ta gildia jest po prostu mało aktywna, nie? No ale ma tak potężnie mocne kompozycje, że zobaczcie, dwóch, czterech, sześciu, ośmiu, dziesięciu, dwunastu, czternastu, szesnastu, no, no ile tutaj jest aktywnych graczy, czekajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięciu. Jest dziesięciu aktywnych graczy, takich co żyje, no bo to dziewięćset tytanitu, no to to trudno nazwać aktywnością tam. Ale to już wystarczy. Ich pięć postaci stanie na środku mapy i to jest wszystko, to nic więcej nie trzeba. Oni nie muszą mieć trzydziestu aktywnych graczy przy takich dysproporcjach, jeżeli chodzi o moce. Więc jeżeli mówimy o jakiejś... E, No, tutaj stoi ten jeden na ósemce, tu stoi pewno na trzydziestce dwójce, na następnej ósemce stoi i na tej ósemce i, i ich jest pięciu i mają trzy czwarte punktów z mapy, nie? My sobie możemy stać w takich jakichś tam e, chatkach za stówkę, no. Nie wiem.
Osobiście, czekajcie, zobaczymy. O, siedemset tysięcy, no to dobra, no to do tamtej chatki to nawet nie zaglądam. No i, i nie o to chodzi, nie? To, takie jest moje podejście w tym evencie, że nie powinno być tak dobrane, więc e, ja nie chcę mówić, jakie powinny być rozwiązania, jak to powinni przyjmować, żeby dobrze było. Oni powinni to przetestować, oni to powinni e, wziąć dane, jakie posiadają, czy tam, nie wiem, począwszy od pierwszej danej, jaką dysponują, to jest e, strefa czasowa, żeby dobierać ekipy z tej samej strefy czasowej, żeby nie było jakichś tam jaj, o kurczę, chyba już ten za późno, żeby nie było jakichś jaj, jeżeli chodzi o to, że jedni walczą w nocy, drudzy w dzień i, i w ogóle się mijają, tak? Przychodzi rano, cała mapa wyczyszczona, ty się ruszasz, że tamci przez cały dzień ci się nie, nie odwdzięczą żadnym atakiem. To też jest chyba głupi wariant. Wiadomo, że jeden walczy dwanaście godzin, drugi dwanaście i to się suma summarum jakoś tam powinno bilansować, no ale to też chyba nie, nie w tym rzecz, nie? Dobra, tu chłopaki takie, co z nimi czasem robię przygody, to mogę iść. Także yy, z mojej perspektywy tak chciałbym tylko wytłumaczyć, że różnica pomiędzy serwerami to yy, po pierwsze jest moc postaci, moc petów, e, ilość drużyn, jakie potraficie wystawić. E, te starsze serwery mają, wszyscy używają tych obecnie najbardziej popularnych, w sensie najmocniejszych zestawień, kompozycji Augustus, e, Dorian, e, Orion, bo oni mają po prostu większą pulę tych graczy, pulę tych postaci. E, I okej, w ogólnym rozrachunku e, no to siła łączna gildii nie ma znaczenia większego. Ani czy jest w złotej lidze, ani czy w brązowej, bo jeżeli traficie na jakiś taki przyryty, poryty serwer, no to się nagle okazuje, że no, jesteście e, trzecią gildią, a na serwerze ciut wyżej bylibyście spokojnie pierwszą, bo się tam jacyś banda spoceńców na waszym serwerze akurat zebrała. Więc jakoś, znaczy pozycja w tym, w no, w lidze też nie odzwierciedla jakby mocy danej tej, danej gildii. Łączna suma punktów też to jest, no, nie, to jest jakbyście wzięli pod uwagę, nie wiem, drużynę, która ma tam ławkę rezerwowych dziesięciu graczy, dziesięciu ten, ale na boisko wystawia się jedenastu, a nie trzydziestu. I tutaj jest to samo. W tym evencie Liczy się tylko centrum, a centrum to wystarczy pięciu bardzo mocnych graczy. Reszta to niech se zajmie tutaj te domki po jeden, dwa punkty i tyle. I reszt, najlepiej to już niech nie wychodzi z tego, z bazy. I to też jest debilne. To też jest debilne, o tym też chciałem powiedzieć, że w tym evencie grają najmocniejsi. Jeżeli weźmiecie jakiegoś takiego chłopaczka, co ma trzysta, trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy, to w naszej gildii jest całkiem e, przyzwoity, ale na takiego sześćset to on lepiej, żeby nie wychodził z bazy w ogóle, bo tylko nafiduje tamte punkty. Ten chłop tylko będzie pyk, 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 e, ubijał każdego na strzała, nie? To, to też nie o to chodzi, żeby e, najsłabsi kisili w budynku obok. No, także no, nie wiem, w mojej ocenie e, powinni to w jakiś sposób przerobić. Jak? No to już od nich zależy. To trudno mi tam doradzać fachowcom. Oni biorą za to hajs, oni mają danych całe mnóstwo, oni to pisali, więc e, wiedzą, co, jakie mieli, e, jaki mieli cel. Jestem przekonany, sorry, znowu pies. Wyjazd, wyjazd. Nie będziesz mnie denerwować już. Uciekaj. Idź tam już. Ech. Oni powinni e, na podstawie tych wszystkich danych, jakie mają i na podstawie tego, co e, potrafią, e, jakie dane potrafią wyciągnąć z tych wszystkich swoich zasobów, to powinni w ten sposób to jakoś zmodelować. To nie jest pierwszy raz ten event. On, ja zakładam, że oni by chcieli dobrze, tylko nie za bardzo im po-, umieją. No. Weźcie pod uwagę, że w takiej sytuacji ile osób kupuje bilecik za sto złotych. No. No, jedyne, jedyna szansa pokazać deweloperowi, że to jest po prostu słabe, to jest nie kupować tych bilecików. Jak zobaczą, że mniejszy zysk jest z tego eventu, to albo go usuną, albo go zmienią, albo zaczną się zastanawiać, dlaczego jest mniejszy. No i zaczną słuchać trochę e, tych e, ludzi, nie? Także tu z mojej perspektywy, no będę drugi, nie? Ale czy się bawię w tym evencie? Nie, nie bawię się, w ogóle się nie bawię. Ja po prostu parkuję w budynku i stoję w tym budynku. Nie mam szans wejść do innego budynku, bo są za mocne, więc z dwojga złego lepszy ten niż żaden, nie? No i, i co? I mam tutaj ekipę trupów, co nie wychodzi poza bazę. E, i, no i co? No i mam powiedzieć, że fajny event? No nie, nie jest fajny. E, dużo bardziej mi się podoba na tamtym koncie, e, gdzie jest aktywna walka, a, a z kolei na tym koncie tutaj, no to możecie sami ocenić, ale z reguły poza bazę nie wychodzimy, bo jest bęcka od razu.
Zaraz zobaczymy, jak to wygląda teraz. Eee, zobaczmy na mapie, jak to wygląda. No nie, no zajęliśmy dwa budynki, także jest coś. Zobaczcie, ile tu mamy czerwonych u nas. Oni normalnie nas leją, kurwa, pod bazą, nie? Na nas zrobią sobie punkty. Ale no, tu są jedni, tu są drudzy. No okej, no. Szarpiemy się, szarpiemy. Zobaczcie, ja tutaj mam e, tylko obrony. Co wyjdę, to obrona, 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 obrona. E, no ciężko się gra, ciężko, ale próbujemy, tak? Cały czas, wiecie, no co tutaj jest? E, kurde, pewno nie mam oczywiście tego, nie? No, oczywiście nie mam e, Isaaca. Dobra. A to co to jest? Tutaj też nie mam Isaaca. Ale ten... A dobra. Słabe ma flagi, może to się uda. Udało się. Dobra, ulecz się i lecimy na następnego. Coś trzeba robić, bo wiecie, no. I modliszka mi stłukła. No dobra, no ale to przynajmniej już coś, no. Dobra, zróbmy tak. Wywalmy Heidi i weźmy tego. Albo zamiast Nebuli weźmy sobie na przykład, na przykład, na przykład, na przykład, na przykład tanka jak weźmiemy, to to guzik to nie działa. Albo dobra, zróbmy tak, weźmy sobie tego, zamiast Dantego wywalmy i weźmy sobie Heidi. I Horus, ok, niech już będzie, bo magiczny pancerz, obrona, atak fizyczny. Atak fizyczny mi się nie przyda, wolę atak magiczny. No i dobra, i lecimy. Hop, hop, hop. No i znowu ten. I znowu jak zacząłem nagrywać, to dzieci świrują. Siedzieli cały czas, dupę cicho mieli. To nie, jak stary nagrywa, to nagle się od... uaktywniają, nie? Wcześniej ten. Wcześniej już dwa razy nagrywałem po godzinie i dwa razy mi tak wrzeszczeli, że się to nie nadaje do wrzucenia na neta, bo byście zwariowali. Albo pies szczeka, albo dzieci biegają, nie? Dobra. E, o evencie chyba wam wytłumaczyłem, jak sprawa wygląda. E, i, i co? No i czy to fajne, czy głupie? No nie wiem, no takie jest po prostu, no i tyle, no. Ja, no, no, no co mogę powiedzieć? E, tu zajmę ostatnie miejsce, na drugim serwerze będę drugi, na trzecim będę drugi. No jakoś ten, ale tutaj powiedzmy jesteśmy ostatni tylko na własne życzenie. To te ghosty te tutaj z boku są do porobienia. Wydaje mi się, że to oni nie są z innej, że tak powiem, gliny i spokojnie moglibyśmy być trzeci.
Wystarczy tylko w prawo cisnąć, nie dawać im tutaj tych budek. E, nasze tutaj sobie przyjąć tam ze dwa, dwie nasze chatki, co są. I, i tylko się z tymi pojedynkować i to by było jakoś. To jest ten... E, a to jest jakiś następny, tak? Czy ja się przelogowałem, bo już się zgubiłem. No dobra. W każdym razie ten, w każdym razie e, chyba wytłumaczyłem, jak z mojej strony to wygląda. Nie mam żalu do tego, że przegrywamy, bo na tym tutaj mamy mało aktywną gildię. Jak policzycie, że my mamy pięć budynków i oprócz tych pięciu budynków to na mapie jest tak, tego nie liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, czterech graczy jest na mapie yy, i pięć budynków, czyli dziewięć graczy jest teraz jakby, no powiedzmy w grze, tak? To to jest mniej jak jedna trzecia gildii. No to jak gramy mniej jak jedną trzecią, no to siłą rzeczy wiadomo, że będziemy tam gdzieś ten. Moglibyśmy spokojnie mieć jeszcze ten budynek trzymać. Eee, to, to są nie nasi? LOL? No nie, no gość przyjechał, żeby zająć budynek za jeden, no i jaja se robi. Eee, tam, to cieniarze. To te budynki powinniśmy od nich odbijać i wtedy by było ten budynek plus ten ewentualnie. Wtedy byśmy mieli szansę z nimi wygrywać bez problemu. Eee, zbierać skrzynki to jest do ugrania. Tyle tylko, że muszą ludzie być aktywni. Jak widzicie, jest nasz pięć chatek, ci mają dziesięć chatek, ci dwanaście, a ci mają osiem. No osiem, z czego dwie u nas. No czyli to oni by mieli sześć, a my byśmy mieli siedem wtedy. No osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to mają pewno siedem, osiem. Może, może gdzieś tu na, z boku. Tutaj nie sądzę, żeby doszli. No nic to. W każdym razie opowiedziałem wam, jak sprawa wygląda. Druga rzecz, nowe eventy. Nowe eventy, no to jutro są te z e, otwieraniem kulek tytanów, sumonów, tutanów, tych kolorowych kulek. Wydawanie e, szmaragdów polecam ostatniego dnia. Tutaj wtedy będzie kumulacja z wodospadami i z następnym eventem. W tym evencie wydawanie szmaragdów to są B D Edition e, te e, nagrody, więc wydaj szmaragdy. Tu dostaniecie jakieś tam kilka pudełek plus ten. Nie warto zupełnie sto tysięcy szmaragdów, chora ilość. E, pojawiły się jakieś tam prognozy tego, co ma być. Czekajcie, tego... E, e, o, tutaj e, Tak, jakieś tam deweloperzy wrzucili zdjęcie, fotkę zmian. Nie, bardzo nie lubię tej formy zapowiedzi. Dlaczego jej nie lubię? Bo ona nic nie zapowiada. No, to, że będzie jakiś tam event, nie wiadomo jaki, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo czy będzie. To, że będzie jakiś nowy bohater, no to tu jest jakiś kotek, tu jest jakiś tam kawałek, yy, nie wiem, ucha, ducha i tak dalej, nie wiem, no oczywiście Charlie tam opowiada, że to będzie jakiś tam e, bohater, ale jakie będzie miał skille, co będzie, kiedy będzie, za ile i tak dalej, nic nie wiadomo. Tutaj macie no hełm Maximusa, czy to cokolwiek zmienia, nie wiem. E, tu następny bohater, no możecie sobie oglądać tutaj jakieś tam się wpatrywać, nie wiem, a to łańcuch, a to kolejka do muzeum, nie wiem, no co tam będziecie w tym widzieć. Ja mnie w każdym razie to nie kręci. Będzie info, będzie można coś się na ten temat wypowiedzieć. Na chwilę obecną jest fotka, że będą poprawiali <laughs> technicznie grę i jeszcze dużo tam będą innych rzeczy robić, będą, będzie porobione, no. I jeszcze będą robić. Także ogólnie, no i dwóch heroesów zapowiedzieli na pierwsze półrocze. E, od razu wam mówię, pamiętajcie, ostatnio była przygoda z żółwiami ninja. Miały być super petarda za je fajnie, bardzo mocne, a wyszło jak wyszło. U mnie na wszystkich serwerach, na jakich jestem, sprawdzałem areny, nigdzie nie ma żółwi ninja. E, ani w pierwszej pięćdziesiątce nikt ich nie używa, więc e, no chyba nie są takie turbo petarda. Na Maestro też nie są. Jak wejdziecie tutaj sobie najlepsze ekipy na Maestro u tego człowieczka, tutaj gdzieś jest Maestro Best Teams, gdzieś było, o tutaj. E, no to są kompozycje, które robią siedemdziesiąt milionów na Maestro sześćdziesiąt, tak? E, pięćdziesiąt cztery miliony na Maestro sześćdziesiąt, czterdzieści sześć milionów. No i, i tam coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. No i widzicie, nigdzie nie ma żółwi ninja, a miały być takie super, najlepsze miały być, nie? Jeden na deskorolce jeździ, drugi pizzę rozwozi, trzeci jak tas się kręci, kurczę, fajnie jest, tylko co, no pamiętacie te oferty, tysiąc złotych, ileś tam, nie? I się nagle okazuje, że ten bohater, no fajnie, no w ekwipunku sobie leży, nie? E, dobra, lecimy na Jaro, nieważne. A pokażę wam walkę, co tam się będę przejmował. Bach, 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 bach. I tyle.
No i wygrana. Elegancko. Tym optymistycznym akcentem dzięki. E, będę nadawał, jak się coś będzie działo. E, pamiętajcie, e, jutro kolejny evencik. Ten z niciami. No, nie głupi. Fajnie darmowo. Za darmo to uczciwa cena. Pamiętajcie. No i co? Tyle z mojej strony. Odmeldowywuję się dzisiaj w sobotę. Życzę wam miłego wieczoru. Wybaczcie, ale trzy razy już po godzinie nagrywałem i za każdym razem mi dzieci przeszkadzały. Nie? Eee, także teraz krótsze. dwadzieścia minut starczy. Ciao, hej.